Jaką ja mam tu katanę! Wyglądam z nią jak prawdziwy ninja. A ja! Uważajcie, przestępcy! Dzień dobry, wzywano mnie. Dziwne, nikogo nie wzywałam. Chodź tu, pokaż mi, co masz w walizce. Muszę wszystko sprawdzić. Mam tu termometr i inne medyczne narzędzia. Tu nikt nie choruje, zabieraj się stąd. Jak to nikt nie choruje? Spójrz, jaką masz bladą twarz. Ojej, w takim stanie nie wolno ci pracować. Natychmiast rozpoczynam leczenie. O nie, nie ma mowy. Wiesz co, już czuję się lepiej. Idź do swoich pacjentów. Proszę bardzo, oto on. Pani doktor, nareszcie czekałem na panią tak bardzo, boli mnie brzuch, umieram. Dobra, zaczynaj leczenie, nie będę przeszkadzać. Chyba się udało, chodź tutaj. Co tam? Mam nadzieję, że zrobiłaś to, co uzgodniliśmy. Tak, tak, patrz. Nie rozumiem, co to jest. To twój bobik. Tak jak prosiłeś. Nie! Mam alergię! Zabierz go ode mnie! Co tak kichasz? Trzeba natychmiast zrobić zastrzyk. Żadnych zastrzyków i kociak ci zwiewa, pospiesz się i go złap. Pyszna czekoladka, a co to takiego? Kto biega mi pod stopami? To jakiś potwór? Aresztuję go. Nie będzie mi przeszkadzał. Ojej, to kotek! Kociaków się nie aresztuje, więc spadaj stąd, póki jestem miła. Co? Kici, kici. Ojej, to było miękkie lądowanie. Muszę szybko zabrać kotka, zanim ktokolwiek to zobaczy. Na szczęście nikt poważnie nie ucierpiał. Tego przestępcę już złapałam, nikt mi nie ucieknie. Dzień dobry, jestem tu, by posprzątać ten bałagan. Muszę ci się przyjrzeć, odwróć się. Nic nie umknie mojej uwadze. I mam dla ciebie prezent. Pysznego batonika. To będę lecieć. Nie tak szybko. Pokaż mi, co masz w wiadrze. Ta strażniczka jest taka wredna. Nie szkodzi, mam pomysł. Te podłogi są takie brudne, trzeba je pilnie wyszorować. Sprzątanie to bardzo odpowiedzialna sprawa. Myju, myju, trzeba tu wszystko wymyć. Zapomniałam wiadro. Bez niego nic nie zrobię. Jak tu brudno. Andy, chodź tu szybko. Nie poznałem cię, co za przebranie. Masz mojego bobika? Dopóki nikt nie widzi, zabieraj go szybko. Oto i on. Proszę. Nie rozumiem. To nie Bobik. On nie może oddychać pod wodą. Zwariowałaś? Schowaj je, strażniczka idzie. Gdzie mam je schować? Do toalety? O nie, potknęłam się o wiadro. Narobiłam bałaganu. Co to za hałas? Co tu się dzieje? Nie wiem, o czym mówisz. To ja, przepraszam, mój brzuch daje mi się we znaki od obiadu. Chodźmy stąd, nie będziemy mu przeszkadzać. Uff, chyba poszły. Muszę się pospieszyć i sprawdzić, co z rybkami. Nic im nie jest. Tylko to nie mój Bobik. Bardzo za nim tęsknię. Mój słodki przyjacielu, kiedy znów cię zobaczę?
I love you.
Witam panią strażnik, jestem tu, aby naprawić wasze rury. Dobra, tylko najpierw pokaż mi pudełko z narzędziami. Chyba wszystko okej, możesz to zabrać. Czekaj, mam tu problem. Moje ulubione krzesło jest zepsute. Napraw je, proszę. Naprawić? Yy, yy, dobra, mam tu akurat odpowiednie narzędzia. Twoje krzesło będzie jak nowe. Muszę tylko przykleić tu i tu gotowe. No jesteś prawdziwą złotą rączką, idź już. Sama mogłam to zrobić. Kogo oni teraz biorą do tej roboty? Taśmą klejącą przykleił. Bobik, już niedługo będę mógł cię zobaczyć osobiście. Tęsknię za tobą. Co tu mamy do naprawienia? Dalej, śmiało. Co tu się dzieje? Trzeba tu wymienić żarówkę, proszę wejść do tej celi. No cześć. Odsuń się od krat. Strażniczka chyba nie patrzy. Muszę coś wymyślić, żeby wręczyć Andy'emu jego zwierzaka. Zobaczmy, co my tu mamy. O, młotek jest tym, czego potrzebuję, aby zrobić wielką dziurę w ścianie. Ale jakoś nie działa. Tutaj zdecydowanie pomoże mi wiertarka. O nie, też nie dała rady. Potrzebuję czegoś mocniejszego. Teraz ściana na pewno nie wytrzyma. Zrobię w niej dziurę w mgnieniu oka. Wszystko tam w porządku? E, tak, tak, wszystko okej. O, tak i po ścianie. Gotowe. Teraz najważniejsza część. Witaj, Bobik. Czas iść do twojego pana. Jesteś taki słodki. Chciałabym takiego pupila. Dobra, właź do dziury. Nie rozumiem. Co to jest? Szczur w ścianie! Słabo mi. Co się stało? Dlaczego leżysz na podłodze? I co tam jest w ścianie? Szczur? Też się położę. O nie, co tu się stało? Obudźcie się! Mój słodki szczurku, jak się masz? Nikt cię nie skrzywdził? Chodź do mnie, mój drogi. Ci dziwni ludzie cię przestraszyli, ale ja się ciebie nie boję. Będziemy przyjaciółmi. Nikogo nie ma, to można coś zjeść. A kto to? Witam, przyprowadziłam tu najgroźniejszego przestępcę, pana Fredkę. Mogę przyjrzeć się bliżej? Proszę, jeden do jednego. Rzeczywiście podobny. To on. Dawaj go tu, wsadzimy go do więzienia. Nie będzie łamać prawa. A gdzie mój banan? Dopiero to był. Nie rozumiem. To było łatwe. Kto tu przyszedł? To ja przyprowadziłam twojego przyjaciela. Ekstra! Super! Ale to nie Bobik! Nawet nie wygląda jak pies. Ale bym się teraz zdrzemnęła. Co tu się dzieje? Ty mi kogoś przypominasz. Gdzieś cię widziałam. Pozbądźmy się tego wąsa. To boli. Wiedziałam, że jest fałszywy. Dosyć tego, masz kłopoty. Teraz cię aresztuję. Tylko wezmę moją pałkę. Zobacz, jaka jest duża. Zaraz oberwiesz. A ty powiedz papa swoim spodniom.
O nie! Moje spodnie, co za siara! Wszyscy się śmieją. Spadam stąd. O nie, chyba się potknęłam. A, dobrze ci tak. Jeszcze się śmiejesz? Zaraz dam ci nauczkę. No i kto się teraz śmieje, cwaniaczku jeden? Wiozę, wiozę pyszności. Czekaj, czekaj, co tam masz w wózku? Specjalne jedzenie dla więźniów. Zobaczmy, co dokładnie. O, burger, frytki. Pyszności, aż mi ślinka cieknie. A co jeszcze masz? Mam tu mnóstwo smakołyków. Patrz, to dla ciebie. Najpyszniejsze skrzydełka na świecie. Dla mnie dzięki. Jedź sobie. Zaraz zjem pyszny posiłek. Coś jest nie tak z tym kawałkiem. Kucharzu, chciałeś mnie oszukać? Zaraz cię dorwę. Andy, chodź tutaj szybko. To zakłóca mój sen. To pora na lunch? No chodź, to ja. Nie poznałem cię. Przyniosłaś mojego Bobika? Oczywiście jest tutaj, patrz! Jaki słodziak! Chyba żartujesz. Jak można pomylić psa z królikiem? Kucharzu, twoje jedzenie wygląda dziwnie. Wiedziałam, że nie jesteś prawdziwy. Zaraz się przekonamy, czy mam rację. I tak znajdę to, co ukrywasz. Ale ja niczego nie ukrywam, przecież widzisz. Nie wiem, jak ci się to udało, ale będę miała na ciebie oko. Jesteś z nią, prawda? No dalej, pokaż mi, co tu masz. Znajdę wszystko. Jestem taka sprytna, strażniczka się nie domyśliła. To tutaj schowałam słodkiego króliczka. Chodźmy stąd, kochanie. No i kogo mamy tu tym razem? Stać! Zakaz wejścia. Przyszłam zobaczyć się z moim ukochanym. Czy to twój mąż? Gratulacje! A to jest wasze dziecko? Tak, ale proszę o ciszę. Właśnie zasnęło. O, przepraszam, nie pomyślałam. Wejdź szybko. Dziękuję, zaraz zobaczymy się z tatą. No jestem. Andy, przyprowadziłam ci kogoś. Zgadnij, kto jest w tym wózku. Patrz. Bobby, chodź do mnie szybko. O nie, on ucieka. Pospiesz się i złap go. Tylko nie to. Jak pysznie pachnie moja kiełbaska. A co to za goście? Dlaczego w pobliżu chodzi pies? I skąd on się tu wziął? Kiełbaska! O nie, pomóżcie mi, zaatakował mnie pies! Ratunku! Bobik, Bobik, o nie! Chyba strażniczka ma kłopoty. A skoro jest zajęta, wezmę klucze i uwolnię stąd Andy'ego. Biegnę do ciebie z dobrą wiadomością. Nie potrzebujemy już wózka. Teraz będziesz wolny. Fajnie! W końcu się stąd wydostanę szybko! To nie ten klucz. Nie pasuje. Potrzebuję innego. Pomocy! Ratunku! Kiełbasa na pewno odwróci jego uwagę. Łap! Gotowe. A teraz aresztuję cię za napaść na funkcjonariuszkę. Jesteś w poważnych tarapatach, piesku.
Dobra, trzeba cię skuć. I zabieram cię do celi. O nie, strażniczka, a my nie zdążyliśmy uciec. Poznajcie naszego nowego więźnia. Posiedzi za atak na strażniczkę. Andy, powitaj swojego sąsiada. Bobik, przyjacielu, jak dobrze cię widzieć. Misja zakończona, czas na mnie. A ty dokąd? Też będziesz siedzieć w jednej celi. Jak to? Tęskniłem za tobą, Bobik, mój piesku. Dobra, cała szajka jest tam, gdzie ich miejsce. Wypuść nas, proszę. Nie możemy siedzieć w jednej celi, to z psem. Nie szkodzi, macie tu kiełbaskę smacznego. <laughs> Nie obchodzi mnie, gdzie jestem, dopóki mam obok najlepszego przyjaciela. Stać. Kim jesteś? I po co tu przyszłaś? Jestem lekarzem. To jest planowe badanie więźnia. Co masz w walizce?
Okay.
Spójrz. Może też potrzebujesz leczenia? Yy, nie, dziękuję.
Okay.
Okej, już widzę chorego. Czy on jest chory? Proszę mnie nie rozśmieszać. No proszę spojrzeć, zdrów jak ryba. Alex, jesteś chory. Ja? A, tak. Jaki ja jestem chory, serce mnie boli, brzuch mnie boli. Co się ze mną dzieje? No rzeczywiście potrzebuję pomocy. Proszę wchodzić. Dziękuję. Cześć. No wreszcie, masz go? Tak, znalazłam twojego kumpla. Żeby go tu przynieść, użyłam podwójnego dna. Trzymaj. Oto on. Fajnie, tylko że to nie jest mój kumpel. A, psik! Zabieraj go, mam alergię na koty. No przestań! Zaczęło się, dostałem też wysypki. A psik! A, chyba kotek znalazł sobie nowego przyjaciela. No muszę złapać tego łobuza. Okej, no co my tam jeszcze mamy? Ile jeszcze tam raportów mi zostało? Co tam się dzieje? Coś się rusza. Znaczy, że ktoś tu jest. To nie to, co myślisz! Rudzielcu, nie uciekaj więcej tak daleko. Przepraszam, zaszło nieporozumienie. No to ja wracam do domu. Ach, ci lekarze. Znajdę tę kociarę.
Stać! Cześć, jestem tu, żeby posprzątać. Muszę cię obejrzeć. Wszystko wydaje się w porządku, ale coś na pewno jest nie tak. Jestem pewna. Pokaż mi, co masz w wiadrze. W wiadrze? O czym ty mówisz? A zresztą proszę zobaczyć, jak tu jest brudno. Proszę mnie przepuścić. Tylko ostrożnie, myślisz, że to wszystko? Jeszcze nie skończyłam cię obserwować. Alex, hej, spójrz szybko, chyba znalazłam twojego pupila. Tym razem musiałam go przemycić w wiadrze. Czy ten słodziak jest twój? Trzymaj. Co? To rybka! Oczywiście, że nie jest moja. Co? Nie krzycz tak. O nie, wszystko rozlałam. Musimy coś szybko zrobić. Rybki, no przykro mi, ale nie mam innego wyboru. Gotowe. Co tu się dzieje? Słyszałam jakieś krzyki. Alex, co z tobą? Przepraszam, muszę skorzystać z toalety. Oj, kurczę, trzeba było od razu powiedzieć, idziemy stąd. Uff, udało się. Ojej, ryby mają tu całkiem wygodnie. No kiedy ona znajdzie mojego pieska? Bardzo mi go brakuje. Nie wpuszczę tu nikogo więcej, a ja załatwię wszystkich. Ups. Witam, mam tu remont do zrobienia. Zobacz, nawet przyniosłem ze sobą całą walizkę narzędzi. Pokaż mi, co jest w środku. Spokojnie. To jest wszystko, czego potrzebuję. Rzeczywiście. Hmm. Dobra. Skoro już tu jesteś, możesz mi pomóc? Noga mojego krzesła jest złamana. Oczywiście, tutaj pomoże mi najzwyklejsza taśma klejąca. Nie ma nic bardziej niezawodnego. Jest pan pewien? No dobra.
Oh, man!
Chodź ze mną. Pokażesz mi, co tam jest zepsute. Już prawie jestem u celu.
Cool!
Myślę, że dalej sam sobie poradzę. To jeszcze nie koniec. Mamy problem w tej celi. Nie ma tu absolutnie żadnego oświetlenia. Trzeba wkręcić żarówkę. Myślę, że dasz radę to zrobić. Trzymaj.
Let's go.
Okej, okej.
Hej, Alex, nie chcesz czasem posprzątać celi? Trzeba powycierać kurze. Muszę tu zrobić dziurę. Czego użyć do jej wykonania? Myślę, że młotek sprawdzi się idealnie. Nie, to nie to. Potrzebuję wiertła. Teraz na pewno mi się uda. Zaczynam. Co tam się dzieje? Dlaczego jest tak głośno? Spokojnie. Trwa remont. Okej, otwór gotowy. Pozostaje tylko najważniejsza rzecz. Wsunięcie tam zwierzaka. Mam nadzieję, że to przyjaciel, o którym mówił Alex. Co to jest? Co się stało z moim psem? Oj. Alex, co się dzieje? Jak się masz? Co ci się stało? Ciekawe, co on takiego strasznego zobaczył. Co to? Świnia z psimi uszami? O nie, słabo mi! Najwyraźniej świnka też nie jest jego zwierzakiem. Dobra, no to szukam dalej. Co za smród! Czas na umycie butów. Cicho, dziecko śpi. Przyszłyśmy odwiedzić naszego tatusia. Stać, udowodnijcie najpierw, że się znacie. E, oto nasze zdjęcie. A, no w takim razie nie mam pytań. Czy mogę spojrzeć na dzidziusia? Nie wolno, on śpi. No dobrze, wejdźcie.
Okay.
Mój kochany przyjaciel. Alex, znowu tu jestem. Nie poznajesz mnie, to ja, Mila. Tym razem na pewno przywiozłam ci twojego kumpla, spójrz. Czy to on? Mój piesek, w końcu cię zobaczyłem. No chodź tu, kochanie, musisz wiedzieć, jak bardzo za tobą tęskniłem. E, mam tu prezent dla dzidziusia. Proszę. Co tu się dzieje? Mila, tego już za wiele. W końcu cię przyłapałam. Teraz będziesz siedziała dokładnie tam, gdzie Alex. Zrozumiano? Proszę nie, proszę. To nie była moja wina. Chciałam dobrze. Jakie to straszne. Czy ja naprawdę jestem w więzieniu? Błagam, wypuśćcie mnie. Nie ma mowy. Bawcie się dobrze, gołąbeczki. Nie. No pomocy. Ratunku.
Babciu, jesteś taka zabawna. W pierwszej rundzie chcę, żebyście mi zrobili słodki żel o smaku Coca-Coli. To proste, robi się. Żel? Cola? Nigdy wcześniej tego nie widziałam. A ja mam już pomysł, od czego zacząć. Na początek oczywiście muszę wziąć kolę. Otwieramy. No to zaczynam. Prawie idealnie, z wyjątkiem kilku kropel. Ups, Jill, lepiej wytrzyj się. Gdzie twoja kultura? Wytrzyj się! Dziękuję, babciu. Najpierw muszę troszkę opróżnić butelkę z kolą, co nie będzie problemem. A teraz czas na beknięcie. Ojej, a ja tu coś o kulturze mówiłam. Dobra. Do coli warto dodać trochę cukierków. Będzie smakować lepiej i będzie ładniejsza. Następnie do tej samej butelki wleję trochę syropu kukurydzianego. To jest to, co wkrótce zamieni moją kolę w żel. Pozostaje tylko dobrze wstrząsnąć. Ups, oj, chyba syrop kukurydziany był zbyt lepki. Yy, kontynuuję. O nie, przykleiłam się. Będę musiała użyć siły, żeby to oderwać. Jak inaczej Wiki spróbuje mojego arcydzieła? Nic mi nie jest, wszystko okej. Udało się. Mój żel jest prawie gotowy. Muszę go tylko troszkę schłodzić, żeby był jeszcze bardziej galaretowaty i dobrze smakował. Super. To zbyt skomplikowane. Najlepszym żelem będzie zwykły miód, który można po prostu umieścić w lodzie. Czyż to nie jest genialny pomysł? To jakaś amatorka. Pokażę wam, jak zrobić prawdziwy żel. Najpierw trzeba wlać kolę na patelnię. Następnie wrzucę do niej żelki o smaku coli. Rozpuszczą się i sprawią, że moje przyszłe arcydzieło będzie jeszcze smaczniejsze. Ostatni składnik jest tajemnicą. Dzięki niemu żel nabierze wspaniałego blasku. A teraz gotujemy powstałą mieszaninę na patelni, dokładnie mieszając. Gdy żel będzie gotowy, można przelać go do butelki. Właśnie w ten sposób. Ostatnim krokiem jest schłodzenie. Nikt nie poradzi sobie z tym tak dobrze jak ciekły azot. Trzeba nim polać butelkę i odczekać kilka sekund. Drogie dzieci, bądźcie ostrożne, nie zbliżajcie się do azotu bez opieki dorosłych. Gotowe. Wiki, czas wybrać dzisiejszego zwycięzcę. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Wszystko wygląda pysznie. Pierwsza niech będzie babcia. Mm, za bardzo przypomina zwykły miód. Teraz czas na szefową kuchni. Wygląda pięknie, ale dlaczego ten żel tak błyszczy? Została tylko Jill.
Wow, to jest naprawdę dobre. Nie sądzę, aby ktokolwiek miał jeszcze jakieś pytania. Jill, wygrałaś! Yes, wiedziałam! Co to takiego? To jest wszystko, co potrzeba do zrobienia gofrów. No to zaczynajcie! Robi się. Gofry? Co? Gofry to moja specjalność i wiem lepiej niż ktokolwiek inny, jakie gofry lubi moja wnuczka. Najpierw trzeba zamieszać ciasto. Wszystko standardowo: mąka, jajka, masło i oczywiście cukier i mleko. Mleko, nawiasem mówiąc, jest pyszne. Ciasto jest prawie gotowe. Co powiesz, szefowo kuchni? Szału nie ma. Moja maszyna jest szybsza. Jak to? Muszę przyspieszyć. Muszę zrobić najlepsze gofry. Jill, wybacz, ale z dwoma trzepaczkami będzie szybciej. Wątpię. Ja mam już wszystko gotowe. Pozostało tylko podzielić ciasto na mniejsze części i zafarbować każdy na inny kolor. Właśnie w ten sposób. Teraz można zrobić gofry. Z kolorowego ciasta wyjdą mi niesamowite. Zobaczcie, jakie są piękne. A mnie wyszły też naprawdę smaczne. Sama już wszystkiego spróbowałam. Pyszności! I nadal myślicie, że możecie konkurować z wielką szefową kuchni? Nie sądzę. Mój tęczowy gofr jest gotowy. Teraz muszę go pięknie podać. Dlaczego nie zrobić tego na czarnym talerzu? A bita śmietana będzie robić za chmury. Nie zaszkodzi też troszkę kolorowej posypki. Tak dla upiększenia.
Okay.
Super. Dodam jeszcze troszkę. A ja wiem, że moja wnuczka najbardziej uwielbia gofry swojej babci. I są już gotowe. Trzeba je udekorować lodami i owocami. Nie ma nic lepszego w tak słoneczny letni dzień. I odrobina syropu klonowego też nie zaszkodzi. A co ty wyprawiasz? Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą. Zaraz będą i gofry. A może nie? Wygląda na to, że troszkę źle obliczyłam ilość ciasta, ale nie szkodzi, w moim plecaku na pewno znajdzie się coś przydatnego. O, Puszek! Nie wiedziałam, że wskoczyłeś do mojego plecaka. O, to jest to, czego szukałam. Makaron z zupki chińskiej, którego użyję do zrobienia nowych gofrów. Kładę je do gofrownicy i otwieram.
Nie jest to zbyt apetyczne. Zobaczymy, co powie Wiki. Ojej, co to za gofr z makaronem? Nigdy wcześniej takich nie widziałam. Mam nadzieję, że jego smak również mnie zaskoczy. Sprawdźmy to. Fu, ohyda! Nigdy w życiu nie jadłam nic gorszego. Ale babcia zrobiła gofry dokładnie takie, jakie lubię. Miło jest wiedzieć, jak bardzo niektórym na tobie zależy. Dziękuję, babciu. To jest niewiarygodnie pyszne. O tak. Wow, a szefowa kuchni Eni stworzyła prawdziwe dzieło sztuki, w dodatku bardzo smaczne, brawo! Ale chyba tym razem nikt nie dorówna gofrom babci. Uwielbiam je, odkąd byłam malutką dziewczynką. Gratuluję zwycięstwa, babciu. Hurra, wiedziałam, że je załatwię. Tym razem. Tym razem chcę pączki. Mam nadzieję, że mnie nimi nakarmicie. Moje pączki będą szybkie. A moje smaczne. Oj, nieważne. Smaczne? Zgadzam się. Nutella jest taka smaczna. A, czy już zaczęliśmy? Przepraszam, rozproszył mnie mój krem czekoladowy. Ale nie szkodzi, jestem gotowa. Najpierw muszę wziąć paczkę ciastek Oreo i zmiażdżyć je na drobne okruchy. Tadam! Teraz te kawałeczki należy wymieszać z nutellą. To moja ulubiona część gotowania, ponieważ potem można spróbować tego, co wyszło. Mniam! Wszystko, co muszę zrobić, to wlać powstałą masę czekoladową do tego urządzenia do robienia pączków. Tylko na to spójrzcie.
I've got it.
O, tu jest mieszanka do pączków. Dziękuję, szefowo. Zalewam masą foremki i czekam. Babciu, jesteś taka powolna. Moje mini pączki są gotowe. Zobaczcie, jakie ładne. Teraz trzeba je przeciąć na pół i nasączyć w środku syropem. Co właśnie zamierzam zrobić? Prawie gotowe. Teraz potrzebuję białego kremu do udekorowania pączków na wierzchu. Aby to zrobić, włożę go do rękawa cukierniczego i wycisnę na pączki przez otwór po drugiej stronie. To bardzo poręczne i naprawdę smaczne. Ostatnim krokiem jest posypka. Bez niej pączki nie są pączkami. Zobaczcie, jak szybko zrobiłam to arcydzieło. A wy możecie tylko zazdrościć. Dlaczego? Moje pączki też są prawie gotowe. Muszę je tylko posypać cukrem pudrem. Oj, Jill, przepraszam.
No, teraz wszystko gotowe. Te pączki są takie apetyczne, że mam ochotę ich spróbować. Chwileczkę, to dla Wiki. I dla jej siostry Jill. Co ty tu wyprawiasz? Nie wolno tak się obchodzić z urządzeniami kuchennymi. Zobaczcie, jakie piękne pączusie mi wyszły. A będą jeszcze lepiej smakować z nutellą. Wiki, czas wybrać, kto wygra tym razem. Szefowa kuchni Eni ma najładniejsze pączki. Chcę ich szybko spróbować. Mm, nie dość, że są piękne, to jeszcze nierealnie pyszne. Jestem zachwycona. Następnie spróbujmy tego, co zrobiła babcia. Dobre, ale zbyt zwyczajne. Spodziewałam się czegoś więcej. Jill, mam nadzieję, że twoje pączki mnie zaskoczą. Czekoladowe bardzo mi smakują, ale szefowa kuchni Eni nadal ma najsmaczniejsze pączusie. Pogratulujmy jej zwycięstwa. Moje umiejętności po raz kolejny zostały docenione.